Poduszki powietrzne firmy Takata zabijają. Niezwłocznie umówcie się do autoryzowanego serwisu Forda w swoim mieście albo w mieście okolicznym, a tam za darmo, bezpłatnie. Coraz częściej czytam na forach internetowych oraz na grupkach facebookowych informacje o tym, że dostajecie powiadomienia listownie o tym, że należy stawić się na akcję serwisową związaną z poduszką powietrzną Takata. To prawda, ta akcja serwisowa jest bardzo istotna, a w tym filmie w kilku zdaniach powiem, czego dokładnie dotyczy, no i w jaki sposób na taką akcję serwisową się zapisać. Zanim zacznę, zachęcam oczywiście do subskrypcji i do odwiedzenia moich pozostałych filmów, bo naprawdę sporo różnych, mam nadzieję, ciekawych informacji o Fordzie Mondeo M K cztery można się dowiedzieć. Ford, jak każdy z producentów, jeśli zauważa jakiś globalny problem w swoich modelach, organizuje tak zwaną akcję serwisową. Było tak w przypadku chociażby jeden sześć EcoBoost, gdzie znaleźliśmy awarię i wadę fabryczną układu chłodzenia silnika, o której opowiadałem w osobnym filmie. Link oczywiście znajdziecie do niego w opisie. Tak samo w przypadku poduszek powietrznych Takata została zorganizowana odpowiednia akcja serwisowa. Na internecie możemy znaleźć wiele artykułów mówiących o tym wprost, że poduszki powietrzne firmy Takata zabijają. To brzmi bardzo groźnie, ale temat jest naprawdę niebagatelny i należy podejść do niego bardzo odpowiedzialnie. Wszystko opiera się o to, że w momencie wystrzału poduszki powietrznej, kiedy dochodzi do jakiegoś wypadku bądź kolizji, odłamki z obudowy, w której znajduje się ta poduszka powietrzna, mogą uszkodzić twarz, szyję, ciała kierowcy lub pasażerów, co w swych skutkach może być albo uszczerbkiem zdrowotnym, albo w ostateczności nawet stanem zagrażającym życiu, jeśli taki fragment uderzy nas gdzieś w szyję, w tętnicę. Ford wprowadził ku temu akcję serwisową. Ta akcja serwisowa jest zorganizowana głównie do posiadaczy modelów przedliftowych, bo w przedlifcie były te poduszki powietrzne firmy Takata bardziej montowane niż w polifcie. Całość opiewa tutaj właśnie o tą wadę konstrukcyjną, która podczas wypadku może być zabójcza dla kierowcy lub pasażerów samochodu. Co ciekawe, ta akcja serwisowa prowadzona jest już od wielu lat, w wielu różnych modelach. Zaczęła się w Stanach Zjednoczonych, teraz przeszła również na modele europejskie i nie jest powiedziane, że jeśli Wasz samochód nie dostał jeszcze takiego wezwania na akcję serwisową, to go nie dostanie, dlatego że ta narastająca ilość postów i zapytań Waszych o to, czym tak naprawdę jest ta akcja serwisowa, o co z tym chodzi, powoduje, że ta skala problemu zwyczajnie rośnie. Dlatego jeśli otrzymaliście takie wezwanie, niezwłocznie umówcie się do autoryzowanego serwisu Forda w swoim mieście albo w mieście okolicznym, a tam za darmo, bezpłatnie zostanie Wam poduszka powietrzna wymieniona na taką, która nie ma żadnych wad konstrukcyjnych i będzie po prostu bezpieczna w użytkowaniu w momencie jej wystrzału i jakiegoś wypadku bądź kolizji. Mówi się nawet, że Ford jest w stanie zrekompensować koszta dojazdu do serwisu celem takiej akcji serwisowej, natomiast nie chcę tutaj trochę zasiać takiego fermentu, że na pewno każdy serwis autoryzowany zwróci takie koszta.
Dlatego jeśli będziecie umawiali się do konkretnego miejsca, zapytajcie, czy dojazd do tego punktu będzie przez ten serwis w ramach tej akcji serwisowej zrekompensowany, ale to, co na pewno jest istotne, to to, żeby tej akcji serwisowej nie bagatelizować. Poduszka powietrzna to element bezpieczeństwa i niedopuszczalnym jest, żeby coś, co nas chroni, miało nas jeszcze dodatkowo narażać na ryzyko związane z tą ochroną, którą świadczy. Jeżeli nie dostaliście takiego pisma, a martwicie się tym, czy wasz samochód jest bezpieczny, w opisie do tego filmu zamieszczam link do strony Forda, gdzie po wpisaniu numeru nadwozia własnego samochodu zostaną Wam wyświetlone akcje serwisowe dla niego przewidziane. Jeżeli być może pismo do Was nie trafiło, a na tej stronie dostaniecie informację, że jesteście zakwalifikowani do tej lub innej, tam będą pokazane wszystkie akcje serwisowe, koniecznie również zgłoście się do autoryzowanego serwisu i taką akcję wypełnijcie. Powiem więcej, nawet nie warto czekać, zajrzyjcie do opisu, tam znajdziecie właśnie link do strony Forda, podajcie numer V I N, sprawdźcie, czy Wasz samochód jest bezpieczny. Dajcie znać, czy dostaliście takie wezwanie na akcję serwisową. Z tego co widzę, tak jak powiedziałem na początku, coraz więcej takich wezwań i postów się pojawia, więc zakładam, że być może również trafiło to do Was. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się i cześć.